22. edycja raportu NetBank obrazująca zmiany na rynku bankowości elektronicznej w pierwszym kwartale 2016 roku potwierdza, że rynek bankowości internetowej w Polsce stabilnie się rozwija. W ujęciu rocznym mamy istotny wzrost, bo blisko 20% ilości klientów posiadających umowę o korzystanie z bankowości internetowej. Takich klientów jest prawie 31 milionów. Natomiast spośród nich aktywni klienci to blisko 15 milionów użytkowników. Tutaj także widzimy wzrosty. Wzrosła także ilość klientów korporacyjnych, klientów MSP korzystających z bankowości internetowej. Takich klientów w ujęciu rocznym jest więcej, o blisko 9%. Co prawda nastąpiły pewne spadki w zakresie ilości i wartości transakcji w systemie Elixir, natomiast to stały trend w pierwszym kwartale każdego roku i w kolejnym kwartale na pewno nastąpią wzrosty. Natomiast w systemie Express Elixir nie nastąpiły żadne spadki. System ten bardzo silnie się rozwija. W ujęciu rocznym ilość transakcji wzrosła o 40%.